Zadanie dziewiętnaste dotyczy prostych prostopadłych. Zobaczcie, to wynika z faktu, że jakieś proste K i L przecinają się pod kątem prostym. Bardzo ważne jest tutaj to, że proste przechodzą przez punkt minus dwa, cztery i że prosta K ma równanie minus jedna czwarta x plus siedem drugich. Ja tą prostą K w tej chwili przepiszę, czyli jej równanie to minus jedna czwarta x dodać siedem drugich. Jeżeli proste są prostopadłe, to znaczy, że prosta L musi mieć współczynnik kierunkowy, który jest odwrotnością i przeciwnością tej liczby. Czyli odwrotna i przeciwna liczba do minus jednej czwartej, no to musi to być cztery. One pomnożone przez siebie muszą dać minus jeden. A więc mamy cztery x i dodajemy jakiś tam współczynnik b. I teraz, jeżeli jest punkt, no to każdy punkt ma x i ma y. Podstawmy, podstawmy w takim razie za y cztery, a za x wstawiamy minus dwa. Stąd policzycie niewiadomą b. W takim razie b będzie równe cztery dodać osiem, czyli b to jest dwanaście. A więc całe równanie prostej L to y równa się cztery x dodać dwanaście. W takim razie poprawną odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź D. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.